Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj będzie makijaż, dlatego że dawno takiego filmiku nie było, a ja mam chwilę czasu, ponieważ jest 1 listopada, jest niedziela. Wy ten filmik zobaczycie pewnie za jakieś 2 tygodnie, aczkolwiek no to nie ma jakby znaczenia, bo to jest tylko makijaż. Chcę Wam pokazać, czego teraz używam, chcę z Wami przetestować sobie, znaczy ja już testowałam, ale chcę Wam pokazać, jak wygląda ten korektor z Bell i parę innych rzeczy. Mam ochotę też na ciemniejsze usta, więc dzisiaj pójdzie w ruch taka kredka z Golden Rose. To jest moja pierwsza kredka z Golden Rose, którą kupiłam kilka lat temu. I ona jest w kolorze 01. To jest taki ciemny, taki burgundowy kolor, taki kolor wina w zasadzie można powiedzieć. Więc jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało, ale mam ochotę na jakiś taki inny makijaż i postanowiłam zrobić go sobie z Wami. Jeśli chodzi o twarz, to nałożyłam już podkład. Ja używam tego podkładu z Felicea. Mówiłam Wam, że on jest dość ciężki, niby jest z przeznaczeniem do cery suchej, bo on jest chyba nawilżający, jak się nie mylę, poczekajcie. O działaniu tak, nawilżająco-regenerującym, natomiast no, na mojej suchej skórze to się nie sprawdza. Ja po całym dniu mam taką, ta skóra nieładnie wygląda, nie tak jak powinna wyglądać. Ogólnie czuję go na twarzy, więc robię sobie taką mieszankę z tym serum, z tym mleczkiem w zasadzie do twarzy z Fluff. I dzięki temu ta konsystencja jest lżejsza, ładniej się rozprowadza i ciut jakby lepiej wygląda. Natomiast docelowo powiem Wam szczerze, że ja go już nie będę kupowała więcej, bo no nie jest to mój ulubiony podkład. Nie jest zły, ale to zależy, jaką macie cerę. Jeżeli macie cerę mieszaną, to wydaje mi się, że prędzej się sprawdzi niż właśnie na takiej typowo suchej jak ja mam, albo na typowo tłustej. Także no wiecie, metodą prób i błędów. Kupicie, przekonacie się sami na własnej skórze, czy jest ok, czy nie. Ja z mojej strony mogę tylko powiedzieć tyle, że odczuwalne jest to, że on jest ciężki, czuję, że on mi zalega na całej, tak jakby przez cały dzień na skórze. I po nałożeniu oczywiście mokrą gąbeczką, ja go tak zostawiam i dopiero jak zrobię sobie oczy i brwi, najczęściej tak robię, albo chociaż jak zrobię brwi, to dopiero wtedy po tych kilku minutach przykładam chusteczkę jeszcze, no bo mówię, mam wrażenie, że go jest za dużo na twarzy i dopiero wtedy pudruję skórę. Ale dobra, no to przejdźmy może od razu do brwi. Ja używam tych dwóch kredek, o których Wam mówiłam już ostatnio we vlogu. To są kredki z Lovely numer 2 i 3. 2 to jest ta ciemniejsza, 3 to jest ta jaśniejsza. I zrobię sobie brwi właśnie takie standardowe. Ja mam te nowe kredki, ale nie wiem, chcę pokończyć to wszystko, słuchajcie. Jakoś mam taką potrzebę wykończenia wszystkiego, co mi tutaj zalega. I ja robię tak, że zawsze taką minę robię, żeby te brwi nie były, że jedna jest wyżej, jedna niżej, no bo zobaczcie, ja mam tą zawsze wyżej, bo jakąś taką dziwną mimikę twarzy mam. Więc żeby je równo pomalować, muszę tak zrobić. No może nie tak bardzo, ale wiecie, chociaż tak troszeczkę, o, żeby te brwi były koło siebie, czyli ta mina musi być taka mega niewyrażająca nic, żeby te brwi po prostu były w tym samym miejscu. I podkreślam sobie tą ciemną kredką. Czasami całe brwi robię tą ciemną, jak mi się nie chce kombinować. No ale że druga jest do skończenia, no to też ją dzisiaj użyję.
O, tak to wygląda. Delikatnie podkreślam. Ta kredka jest, słuchajcie, ona jest po prostu w kolorze moich brwi. Także ja tutaj nie mogę sobie nawet przerysować tych brwi, no bo zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Ona jest po prostu taka sama jak brwi. I ładna jest, bo nie jest zimna, nie jest ciepła, ona jest po prostu taka neutralna. Franusiu, chodź myszko. Frania gryzie klatkę, wchodzi, nie dość, że ma otwartą, to jeszcze wchodzi i ją gryzie. Taka jest pomysłowa. No i dobra, i teraz tą drugą kredką jakby nad, zobaczcie, wyżej sobie po prostu domalowywuję tutaj te braki. Nie mam jakichś wielkich braków, dlatego że te brwi mi ładnie urosły i zrobienie ich to jest, zobaczcie, to jest po prostu minuta. Jakbym nie gadała, to by było pół minuty. O. I widzicie, jak dzięki temu, że te brwi mam tak jak teraz, w takiej pozycji, to mogłam je równo sobie namalować, domalować tam, gdzie mi brakuje. No i tak to wygląda. Przeczesuję teraz takim grzebykiem. I to jest w zasadzie wszystko. O. Czasami sobie jeszcze tutaj z przodu domaluję coś, ale raczej nie. Raczej tego nie robię. Nie lubię, jak takie brwi są ciemne tutaj od samego brzegu, ale też musicie uważać, już Wam to kiedyś mówiłam, żebyście nie miały tak, że za ciemną kredkę weźmiecie i tutaj w ogóle nic nie będzie z przodu, bo to też wygląda źle. I w sumie jak znajdę, znalazłam jakiś stary żel, taki z AA, on jest przeźroczysty, tylko niestety od kredek zrobił się taki brzydki. Mogę trochę to utrwalić, ale to nie zawsze to robię. Jak mi się przypomni, jak mi się chce, jak mam czas. Ogólnie teraz są modne te takie postawione brwi. Ja Wam powiem, że ja nie jestem fanką aż tak mocno postawionych. Ja zawsze wycinam te włoski tak, żeby one były raczej, o, tak wyglądają, one są teraz postawione. Nie lubię tych takich krzaczastych. To też nie każdemu pasuje. Ja wiem, że taka jest moda i dziewczyny chcą fajnie wyglądać, tylko to nie do każdej twarzy moim zdaniem pasuje. Dobra, teraz korektor. Korektor ten z Bell w numerze 01 Light. Dam go sobie pod oczy. Nałożę go sobie pod oczy i ogólnie też pod nos i tutaj na brodę, czyli tutaj w te miejsca, gdzie zawsze nakładam. Będę go rozsmarowywała, w zasadzie wklepywała palcem, ponieważ tak jakoś chyba najlepiej jest. Doklepię może jeszcze gąbką, ale... O, troszeczkę tutaj zjeżdżam, ja mam strasznie czerwone koło nosa tutaj tą okolicę, więc tutaj zawsze muszę dać korektor. O, tak on wygląda. Trochę jest jasny, natomiast on gdzieś tam się wtapia. Ja też ten podkład Felicja mam za ciemny, bo on jest w tym kolorze 132, bo ja go kupowałam na wiosnę, więc myślałam, że go szybciej zużyję, ale on na lato by się w ogóle nie sprawdził, ten podkład, więc dobrze, że on sobie przeczekał, przeleżakował, no bo szkoda by było go wywalić, bo on też nie był jakiś super tani. Około 5 dych on kosztuje, więc no i tak to wygląda. W zasadzie jest wszystko zakryte. Ja mam teraz ostatnio takie dość mocne te sińce, nawet większe niż wory, co jest w ogóle dziwne. No ale Frania teraz tutaj chrupie coś. Za wynudzony królik, ja nie wiem, słuchajcie, ona czasami po prostu już ma takie pomysły, że jak wam kiedyś... Ja zawsze wam mówię, że wam nagram, tylko niestety uchwycić ją, jak ona coś robi, jest bardzo ciężko, bo ona jak widzi kamerę, to ucieka, gdzie pieprz rośnie. Także... Ale postaram się wam kiedyś nagrać, to zobaczycie, jaki to jest pomysłowy królik. O. No mam coś czerwonego, jakąś kropkę, to sobie jeszcze dorzucę trochę korektora. O. On ogólnie dobrze kryje, on też się dobrze wtapia, on w ogóle nie jest suchy, nie zauważyłam, żeby spływał, żeby cokolwiek się z nim działo. Zresztą ten podkład Felicja on też dobrze kryje, więc tutaj nie ma jakby potrzeby, żeby nie wiadomo ile tych rzeczy jeszcze potem nakładać na twarz. I teraz wezmę sobie chusteczkę, kurde, akurat mam taką byle jaką, ale dobra, i troszeczkę odcisnę tutaj o, ten nadmiar jakby tego podkładu. Tak delikatnie, ponieważ nie chcę zetrzeć tego podkładu, ale też no czuję, że on mi po prostu zalega, więc muszę to zrobić. I wezmę sobie teraz ten puder z Bell i nałożę na strefę tutaj pod okiem. Ja nie wiem, czy on jest taki fajny nawet pod oko, wiecie? Ja go właśnie z tym, znaczy ja go chyba jak kupowałam, to w ogóle myślałam, że głównie będę go używała pod oczy, ale tak nie wiem, coś tak nie do końca jestem zadowolona. Troszeczkę sobie też tutaj przypudruję, żeby mocniej mi się tutaj trzymało koło nosa. Delikatnie też tu, te miejsca, które zakorektorowałam, aczkolwiek tutaj jeszcze jest czerwona, widzicie? Także, no, trochę tu, bo ja tak raczej nie pudruję w ogóle czoła, więc troszeczkę sobie tego podkładu mogę nałożyć. O. I teraz wezmę drugi puder, ten z Eveline, ten Peach Matte My Day. I sobie dołożę go na strefę T. Widziałam te nowe, pisałyście mi, że Eveline ma nowe produkty, ja widziałam w szafie. Jestem ciekawa, czy one są dobre. Z chęcią bym przetestowała, jakbym miała okazję, bo specjalnie kupować nie będę, ale bym przetestowała i Wam dała znać, bo może któraś z Was będzie zainteresowana. One też nie są jakieś drogie, ale... No, ale przetestować można. Puder jest świetny, słuchajcie, uwielbiam. On jest jeszcze fajniejszy niż ten żółty bananowy, także polecam Wam, jeżeli szukacie dobrego pudru. Nie wiem, jak on się będzie sprawdzał nakładany pędzlem, ale gąbką genialnie się sprawdza. Ja wszystko nakładam praktycznie gąbką, ale to wynika z tego właśnie, że moja skóra jest strasznie sucha, słuchajcie. Ona już sucha jest od jakiegoś czasu, ale teraz to jest masakra. I mam wrażenie, że im więcej ją nawilżam, ale to też wynika z pory roku, nie? Że teraz taka jest, że niestety no kaloryfery i tak dalej, no to to wszystko wysusza włosy, skórę i tak dalej. Często pytacie o bronzer. Ja, słuchajcie, używam różnych bronzerów, natomiast generalnie zawsze jakiś zimny. Tutaj mam jakąś starą limitowankę Chill Out z Bell. One są super te bronzery, już mam takie, widzicie, denko, denko. Używam, bo chcę wykończyć. Pędzel jakiś tam stary z AliExpress. I zawsze najpierw sobie podkreślam tutaj te kości policzkowe, w sensie kontur jakby taki robię.
To jest dzień świstaka, słuchajcie, codziennie to samo. Ja czasami już sobie troszeczkę inne produkty wkładam tutaj do takiego, mam takie coś z Iska, o, i tu są moje takie bieżące kosmetyki i mam parę jeszcze schowanych kosmetyków w szafie, ale już niedużo, bo ja wszystkiego się pozbyłam. No bo bez sensu, jak leżało i nie używałam. Natomiast bronzery sobie z Bell zostawiłam, bo one są fajne. Te limitowanki. No, także o, nakładam sobie taki bronzer, żeby jakby troszeczkę kontur zrobić i wtedy nakładam mój ulubiony Golden Rose w numerze 04 Terracotta Powder. To jest taki wypiekany, złotawy kolor i nakładam go na całą twarz tak naprawdę, zaczynając tutaj od czoła. Nie wiem, czy to światło nie jest za żółte teraz troszeczkę, może jak przyciemnię, dlatego że... O, może teraz będzie lepiej. Musiałam zapalić, bo słuchajcie, jest bardzo ciemno na zewnątrz. Jest taki pochmurny dzień, że bardzo brzydkie światło było bez tej lampy tutaj dodatkowej, także wydaje mi się, że dobrze to wymyśliłam, ale to się okaże, jak będę montowała. I to też, słuchajcie, zobaczcie, na nos, no kurde, włos mi został. Od razu inaczej buzia wygląda. On daje taki ładny, ciepły odcień, tylko że uważajcie, ja już Wam to kiedyś mówiłam, jak macie różową odcień skóry, to będziecie miały żółte plamy, bo on ma dużo tej żółci i złota w sobie, ale jest super, jest genialny. Podobne bronzery kiedyś miał Flormar i Flormar szafy są teraz w Rossmannach, nie we wszystkich, ale widziałam. Także jeżeli dostaniecie też, znaczy będziecie miały okazję zobaczyć, to sobie zobaczcie, czy w tej szafie nie ma takich pudrów. One kosztują około 40 chyba złotych. Na internecie można troszeczkę taniej dostać, ale one są, słuchajcie, ja go mam, ja nie wiem ile czasu, już na pewno teraz drugi rok leci i jeszcze pewnie na rok będę miała, także to jest taki wydatek, wiecie, na długi czas. Wezmę jeszcze trochę tego bronzera, wiecie, co zimnego i trochę tutaj sobie nałożę, bo jednak ten podkład, mam wrażenie, że jest ciut za ciemny. Dobra. I teraz wezmę sobie róż. Nie wiem w sumie jaki róż wziąć. Może ten taki, kurczę, o, ten taki mały z Fiesta, z Wibo. To jest ten taki wkład. Ja niestety nie mam paletki, nie mam zamiaru jej mieć, więc, no bo po co mi? Ja mam jeszcze bronzer, co prawda, ale dobra, tak też mi się dobrze używa. Też tutaj już mam denko, ale on mi też popękał, także no taki mniejszy pędzel. O. Niby nic róże nie dają, a jednak dają, nie? Ja nie zawsze mam ochotę na róż, czasami mnie wkurza. To zależy od humoru. O, ale zobaczcie, jak ładnie buzia od razu wygląda. Wiem, że niektórzy machają po całej twarzy różem, ja nie macham, bo to wiecie, to już dla mnie za dużo. O, ładnie ta buzia wygląda teraz. I dodam sobie jeszcze takiego rozświetlacza trochę. To też kiedyś kupiłam z limitowanki. To był ten czas, kiedy po prostu chodziłam do Rossmanna i kupowałam nowe rzeczy, nie wiadomo po co, mimo tego, że miałam inne w zapasie. On jest ładny, no ale ile tego rozświetlacza używacie? Kurde, ja w ogóle mało używam, ale dzisiaj mam ochotę, bo ten makijaż będzie bardzo prosty, o.
O tak, trochę tutaj nad brwi, bo też chcę unieść trochę brwi, bo moje opadające powieki. A ja też, wiecie co, mam dzisiaj tak, że mam w planie nie nakładać nic na oko, dlatego że ta szminka będzie na tyle ciemna, że chcę tylko wytuszować rzęsy. I właśnie teraz w sumie to zrobię, słuchajcie. Wezmę sobie ten tusz z L'Oreala Paradise Extatic, wytuszuję rzęsy i zaraz do Was wrócę. No dobrze, od razu inaczej ten makijaż wygląda i w normalnej sytuacji pewnie tak bym wyszła, ale ja chcę tą ciemną kredkę, słuchajcie. Wziąłem sobie taką z Bourjois jeszcze, taką kredkę, żeby w razie czego rozjaśnić te usta, no bo nie chcę jak taka wiedźma wyglądać, bo no tak wiecie, jest jasno, nie chcę tak łazić po dworze. To jest 02 Beige, także w razie, jak gdybym musiała rozjaśnić, a na pewno będę musiała. I konturówka Lip Matic 07 Pierre René. Często ja mam na całych ustach i pytacie mnie wtedy, co ja mam, to zawsze jest właśnie ta konturówka, bo to jest taka wykręcana, więc ją mi się najlepiej używa. Ale dobra, przejdźmy, słuchajcie, do tej kredki, do tej burgundowej. Coś czuję, że ja ogólnie nie lubię takich kolorów, ale właśnie mam fazę raz na ruski rok i to jest dzisiaj ten dzień przyszedł. Ale to też chyba to, że ja chcę zużyć te wszystkie rzeczy, to może dlatego. Teoretycznie usta mam nawilżone, ponieważ robiłam sobie peeling i smarowałam czymś nawilżającym, ale jak nałożyłam tą kredkę, to i tak są teraz suche. O Boże. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Delikatnie te kontury tak zetrę. To jak widzicie, tusz na chusteczce, wszystko. Ja zawsze troszeczkę szczoteczkę tą, jak maluję dolne rzęsy, to wycieram, żeby nie było za dużo tuszu na tej szczoteczce. W sumie nie jest tragedii, nie ma, jest nawet, powiem szczerze, spoko. I tak założę maseczkę, w sumie teraz tak myślę. <laughs> Dobra, luzik. No luzaku, nie stresujmy się, to tylko usta. Ogólnie zauważam, słuchajcie, patrząc na różne makijaże, że mało kto wygląda dobrze w takich ciemnych pomadkach. To też zależy oczywiście od makijażu, czy wy robicie makijaż na Halloween, czy robicie sobie makijaż po prostu do chodzenia na co dzień. Natomiast i tak nie jest taka ciemna, jak myślałam, że będzie, bo może dlatego, że jak delikatnie tylko pomalowałam, ale wezmę sobie tą z Bourjois jeszcze i trochę tak, o, no, nie wiem, czy mi się to podoba. Zdejmę spinki, bo mam jeszcze mokre włosy. Też nie chcę, żeby mi się tak tutaj, wiecie, ułożyło potem od... O, już mi się ułożyło od spinek. I tak to wygląda wszystko.
Nie, no nawet ładnie. Teraz jak tak widzicie, inaczej włosy ułożycie, to jest całkiem spoko. Jestem nieprzyzwyczajona do takich ust, ale nie jest źle. Tylko są suche dość, bo to też, nie wiem, ja ogólnie mam suche usta, mimo tego, że smaruję i robię peeling. A jeszcze jak nałożyłam taką kredkę, no to niestety czuję takie ściągnięcie na ustach, ale to nic. Dobra, słuchajcie, to jest cały makijaż. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Trochę coś innego na kanale niż ciągłe paplanie na... Chociaż teraz też gadałam, ale wiecie, we vlogach to ja chcę Wam zawsze tyle informacji przemycić w takim jednym małym vlogu krótkim, że czasami faktycznie chyba za dużo gadam, no ale dobra. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba, że dacie łapki w górę i co? Zapraszam Was serdecznie na kolejne filmiki. Do zobaczenia, cześć!